To auto robi wrażenie. Cześć, cześć, cześć. Dzisiaj konkretnie rzeczowo i na temat. Jesteśmy w Mercedesie przy ulicy Armii Krajowej, Sobiesław Zasada Automotive, a dzisiaj wybieramy się na A M G Performance Tour. Dokładnie tak, będziemy jeździć najmocniejszymi odmianami Mercedesa, w tym G L E, C L A i wiele, wiele innych. Będzie również G T albo, albo S, albo R. Dzięki show.
Siemanko.
Znowu się widzimy i dokładnie tak, a widzieliśmy się ostatnio kilka dni temu.
Znowu nagrywamy. Całe dni, yy, dwa dni temu.
Tak, na Tuning Show, także jak widzicie, dokładnie, jak widzicie, ten świat jest naprawdę mały i pełen fajnych ludzi.
Widzicie? Dajcie znać w komentarzu.
Także co, my idziemy i wskakujemy do najmocniejszych odmian Mercedesa. Słuchajcie, tak wygląda kolumna, którą będziemy dzisiaj podróżować. I oczywiście, tak jak Wam wcześniej wspomniałem, to są same Mercedesy A M G, w związku z czym będzie się działo. O, jest już Tomek. Tomku, który samochód dla nas wylosowałeś?
Adamie,
<laughs>
mamy S-klasę.
A my teraz znajdujemy się w A czterdzieści pięć G L A, prawa wolna, A czterdzieści pięć S. Kurde, przed chwilą powiem Wam, jeździliśmy tą S-klasą, którą widzicie przed nami i <laughs> G L A ma charakter, który...
Nie, no to jest w końcu auto. No, proszę Państwa, tego szukaliśmy. W końcu A M G Performance Trip, nie, ale zaczęło się idealnie, zaczęło się w wymarzony sposób.
Tak.
Ja mogłem, proszę Państwa, zacząć tripa od samochodu na tylnej kanapie. Wszystko mi tam jeździło, masowało mnie. Subwoofer jak zaczął w moim fotelu tylnym robić puf puf, to aż mi odchrząknęło tutaj wszystko, proszę Państwa. Kaszel palacza, choć nie palę już lat sześć. Naprawdę genialny samochód, ale teraz zaczynamy prawdziwe sportowe emocje.
Show, jak Ci się jechało?
Bardzo dobrze, podkreślam, uwielbiam suwy, małe, zwinne, szybkie i to jest właśnie samochód, który ja po prostu lubię i który mi pasuje.
Bomba! No a my śmigamy dalej. Teraz jeździliśmy S pięćset, a przepraszam, jeździliśmy S pięćset, teraz jeździliśmy G L A A czterdzieści pięć wersji S, oczywiście też A M G, a teraz idziemy, zobaczcie, V osiem Biturbo cztery matic, czyli G L E sześćdziesiąt trzy S. Obok niego staliśmy w salonie, wrzucam cały Majdan na tył. Opa. O kurde, zobaczcie, jak to ślicznie wygląda. Także ten, wy tego nie czujecie, ale ten zapach Mercedes umie w samochody bardzo dobrze. Słuchajcie, fajne jest to, że mamy możliwość porównania bezpośrednio jeden po drugim tych wszystkich samochodów e, marki, znaczy marki Mercedes oczywiście, chodzi tutaj o geny A M G. I to jest genialne, bo wsiadacie z jednego i przesiadacie się automatycznie do drugiego. Widać minę tego pana potwierdza, że mam rację. I to jest istotne, że te wrażenia są na bieżąco i te bodźce są dosłownie jeden po drugim, co powoduje, że bezpośrednie porównanie to mega istotna sprawa.
To jest znów
<laughs> Nie, jest strasznie narwany, naprawdę. Jak dodajesz mu gazu w Sport Plusie, to jest strasznie narwany. Poza tym to, co zauważyłem we wszystkich, dosłownie wszystkich samochodach A M G, one w Sport Plusie pracują bardzo dziwnie, jeśli chodzi o przekładnię, skrzynię. Ona jest taka, jakby te biegi wchodziły tak arcymechanicznie po prostu, tak na sztywno.
brutalna.
I to jest właśnie znak rozpoznawczy.
Jak na sekwie, tak wiesz, pach, pach, pach.
Ale tak faktycznie jest.
Światłach skręcamy w lewo, kierunek Trzebinia.
Tak faktycznie jest.
Co nie zmienia faktu, że możecie połączyć duży samochód rodzinny, komfortowy z takim hardcorem i brutalem w jednym. No i to jest fajne w A M G.
Koniec, naprawdę.
Inne to wiesz, no.
Inny świat w G-klasie, idziemy zobaczyć. Nie, dobra, zabieramy zabawki. A, ale kurczę, fajne, to jest naprawdę fajne. A teraz, moi kochani, G-klasa. Tomku, czyń honory. No Tomek nie chce się pojawić.
No siema!
Prowadź, prowadź! Tak, potem ja pojadę, więc na spokojnie. Ależ to jest... Spokojnie, ale i tak się później zamieniamy, więc jeden i drugi pojedzie. O kurde, no powiem wam. Ech, a o, ho, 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 ho.
Jeżdżę. Łopanie, czerwony mini. La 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 la.
Trolololo i tak dalej, nie? G-klasa w wersji V osiem Biturbo, oczywiście A M G. To auto jest mega kotem. Zobaczcie, G sześćdziesiąt trzy. Takie nawiązanie trochę do terenowych samochodów, bo oczywiście mamy tylne koło zabudowane, ale jak prestiżowo zabudowane, y, oznaczenia, <laughs> oznaczenia A M G. Ja się śmieję z Tomka, bo on tak przeżywa, że to jest niesamowite. Ale obydwoje nie jechaliśmy G-klasą.
Mogę jechać?
Proszę, zapraszam Cię bardzo serdecznie. Zobacz, tutaj otwierane jak w rasowych terenówkach.
Jechał znowu. Dam ci G T R-a, dobra?
Dobrze, ale później i tak się zmienimy, więc ty też pojedziesz. Popatrz na te zawiasy zewnętrzne. To jest tak piękne nawiązanie do samochodów klasycznych. Analogicznie kierunkowskazy w części górnej, aż ja sobie złapałem, jak taki prawdziwy mężczyzna. Emblematy A M G, no mega, mega się tym autem jaramy, bo jest to połączenie. Kiedyś to był samochód terenowy, obecnie jest to symbol prestiżu i luksusu, jednocześnie w mega smaku, bo kto nie kocha terenówki, które szybko jeżdżą po zakrętach? Jedno z drugim się trochę kłóci, ale, ale faktycznie tak jest. I ten układ wydechowy sygnowany A M G. Nigdy nie przypuszczałem, że będę się jarać G-klasą. Nigdy. Ale jak widać, człowiek dorasta do pewnych rzeczy. Słuchajcie, z tymi kierunkowskazami to jest niesamowita historia, ponieważ em, teoretycznie one nie mogą być używane w ruchu drogowym, ale tylko teoretycznie, ponieważ Mercedes przemyślał bardzo doskonale swoje rozwiązania i są wyposażone te kierunki dokładnie w pirotechnikę, co powoduje, że przy obciążeniu trzydziestu kilogramów kierunkowskaz nurkuje do środka, więc jest wtedy całkowicie bezpiecznie. No przyznam szczerze, niesamowity patent.
Ale taka jest właśnie G-klasa. Siedzimy w aucie, które ma pięćset osiemdziesiąt koni mechanicznych i ma trzy blokowane mechanizmy różnicone, różnicowe.
Ile? pięćset osiemdziesiąt koni.
Tak, trzy, trzy blokady dyfrów. Przód, tył centralny, czyli tak jak w rasowej terenówce pełnej. A jakby tego było mało, mamy podwójnie doładowane V osiem. I słuchaj...
Chińczyka za kierownicą i analogiczny zegarek. Spójrzcie to. To jest to, co w takich samochodach podoba mi się najbardziej. Taki delikatny klimat, akcent w postaci analogowych zegarków. Zresztą w samochodach tej klasy bardzo często spotykamy. Zewnętrznej klasyki <laughs> genialnego silnika.
Wow.
Arcy dobrze wyposażonego wnętrza.
To auto robi wrażenie.
Myślę, że miny robią.
Nie nagrałem, więc nagram szybko raz jeszcze. Teraz jeździliśmy G-klasą, niesamowity samochód, a przed nami legenda A M G G T R, najmocniejsza wersja. Zobacz, miałem okazję tym samochodem, znaczy nie tym dokładnie, jeździć z Łukaszem podczas Silesia Ring, a dzisiaj wreszcie mam okazję siąść za kierownicą tego bydlaka. Zwróćcie uwagę na te detale. Hamulce węglowo-ceramiczne, elementy, które zmniejszają opór aerodynamiczny przy dużych prędkościach, a także bardzo wydajne chłodnice. To powoduje, że to auto po prostu się kocha. Wow, wsiadamy do środka. Słuchajcie, powiem Wam, że A M G G T R to taka typowa torówka z homologacją drogową. Tutaj mamy również możliwość przełączania trybów kontroli trakcji, co powoduje, że możemy albo uwalniać wodze fantazji, albo ją hamować, jeżeli nie czujemy się pewni. No jest to auto naprawdę mm, tak hardkorowe i tak mechaniczne. Kiedyś się mówiło, że kiedyś to była motoryzacja, bo y, działo się... A dobra, moment. O tak, kierunkowskaz. No. W każdym razie zmierzam do tego, że tak, tutaj mamy typowo mechaniczny samochód, który nie wybacza błędów i jeżeli odepniecie trakcję, to ona jest odpięta, więc liczcie tylko na siebie i na swoje umiejętności.
I piękna rojalka.
Teraz jesteśmy właśnie na stacji benzynowej i obecnie mamy porę karmienia. Pierwsze wrażenie z A M G G T R. No powiem Wam szczerze, jest to naprawdę mega ciekawy wóz i tutaj chciałbym obalić mit Mercedesa, że Mercedes robi, wiecie, takie auta dla spokojnych ludzi. Mercedes ma na tyle bogatą ofertę, żeby sobie zapewnić, e, naprawdę bardzo duże możliwości wśród, e, grona odbiorców i takim samochodem jest A M G G T R, co powoduje, że to nie jest auto dla każdego. Tutaj trzeba dogrzewać opony, trzeba dogrzewać skrzynię, silnik i jasne, skrzynię, silnik trzeba zawsze dogrzewać, ale w drugą stronę w, w takim fotelu i z takim rollbarem nie każdy będzie czuł się dobrze, ale z kolei dla tych, którzy kochają motor, sport, będzie to spełnienie marzeń.
W związku z czym mamy tutaj wiele możliwości ustawiania trybów jazdy, skrzyni biegów, zawieszenia, kontroli trakcji, układu wydechowego, start, stop. Mamy nawet takie rzeczy jak aktywny tempomat, chociaż po co komu w tym aucie takie rzeczy, no ale w drugą stronę czuć, że jest to najwyższy model. Jeżeli chodzi o A M G, bo A M G G T R jest naprawdę fajnym autem, ale jeszcze raz powiem, to nie jest auto dla każdego. Nie chodzi tylko o pryzmat portfela, ale chodzi o to, jak to auto się zachowuje, jakie jest bezpośrednie, jakie jest niewybaczalne. W związku z czym nie dziwię się, że ten samochód rozkochuje wielu, ale inni go też znienawidzą. Dlatego, no, tak jak czasem kleimy pewne stereotypy do różnych marek, ten trip pokazuje, że absolutnie to tylko stereotypy, które są w naszych głowach, a oferta i możliwości są naprawdę bardzo duże.
Przede wszystkim łopatki działają bardzo szybko.
Tak, bardzo dobrze.
Prosi się, nie? Aż się prosi, żeby go... U, tu, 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 tu.
Jak najbardziej.
Czym jedziemy dla przypomnienia?
C L A A czterdzieści pięć S. Co powoduje, że w tym kolorze jesteśmy najszybsi, nawet szybsi od tego G T R-a, bo G T R ma zimne opony, a my mamy tutaj zwykłe opony drogowe, co powoduje, że w tych warunkach auto zachowuje się szybciej, lepiej, skuteczniej, ma więcej przyczepności wbrew pozorom niż przed nami G T R. I nie ukrywam, że biorąc pod uwagę walory użytkowe tego samochodu, jest to naprawdę fajna opcja, a słyszałem też, że tymi autami da się kręcić bardzo dobre czasy, bo napęd, skuteczna skrzynia biegów i silnik, który ma czterysta dwadzieścia koni i działa, nie przegrzewa mu się dolot, to w nawiązaniu do innych samochodów, które niestety czasem wymiękają przy szybszych torach. Co powoduje, że mamy fajne auto weekendowe do upalania na torze, zawieziemy tym autem dzieci do przedszkola, pojedziemy na zakupy, polecimy gdzieś dalej. No i co, fajny kompromis na dobre sportowe auto, które ma cztery buty i pójdzie bokiem. Bo wiem, że czasem ośki słynne hot hatche, no to tam, no, tego, poleci przodem co najwyżej. Moi kochani, teraz przerwa na obiad. Mam okazję znowu e, zobaczyć na dłuższą chwilę te samochody z bliska, z zewnątrz, nie tylko nimi pojeździć, ale również obczaić co i jak. Mam kilku bohaterów tego wydarzenia, ale chciałbym, żebyście zrozumieli też moje spojrzenie. Bardzo podoba mi się lekkość i zwinność C L A czterdzieści pięć A M G. Ujmuje mnie brutalność A M G G T R-a, a także prestiż G-klasy. To są trzy auta, które skradły moje serce podczas tego wydarzenia. Nie można innym też odmówić doskonałości w swoich działaniach, ale na przykład egzemplarz, który stoi obok mnie, czyli E-klasa, jest, nie jest aż tak brutalna, jest wykwintna, jest delikatna, ale zarazem jest takim soft A M G. Nie ma tej brutalności, która na przykład znajduje się tutaj, czy też w Fordorze. Dlatego, kurczę, to każde auto, ten, te samochody są inne. Oczywiście wszystkie są sygnowane logiem A M G, nie tylko na budzie, ale również zwróćcie uwagę na te obłędne hamulce.
Co powoduje, że wsiadanie i zmienianie się nich, po nich bezpośrednio daje pełen obraz tego, jakie są w rzeczywistości. Moi kochani, kończymy A M G Performance Tour. Za nami fantastyczne samochody, dzień pełen fajnych atrakcji, emocji oraz przeróżne auta, zobaczcie, które powodują szybsze bicie serca. Trzeba pamiętać, że nie jeździliśmy po torze, więc nie jeździliśmy na sto pięćdziesiąt procent. Tutaj chodzi o to, żeby zapoznać się z układem kierowniczym, jak samochód przyspiesza, hamuje, ale jednocześnie trzeba pamiętać o tym, że nie ścigamy się i nie walczymy o czas. Więc to jest takie wejście w świat samochodów A M G, a jednocześnie zapoznanie się, jak działa każdy z nich. I super, że był dzisiaj z nami A M G G T R C L A czterdzieści pięć wersji S, a także no, cały arsenał fantastycznych samochodów. Ja Wam serdecznie polecam, jeżeli chcecie zaznajomić się z flotą, e, takich aut, a jednocześnie zobaczyć, co w obecnych czasach oferuje Mercedes, który niesamowicie zmienił się na przestrzeni kilku ostatnich lat. Ja Wam bardzo dziękuję. Dziękuję również Sobiesław Zasada Automotive, Mercedes A M G przy ulicy Armii Krajowej i widzimy się już niedługo. Koniecznie zostawcie subskrypcję i do zobaczenia. Cześć!